Rok temu szliśmy tą samą drogą, idziemy, zmierzamy w to samo miejsce i co? Zaczynamy festiwal Pizzy Hut, w ogóle ten. Żeby było szybciej, ustaliliśmy teraz, że oni będą brać kawałki dla mnie.
Ja nie wierzę w to, jak on to je, nie?
Ej, patrz to.
Ja myślałem, że ja dużo jem, nie?
Pokażę ci. Ten pan jaki chamski, nie? Siemano wiara, it's your Chef. Jak widzisz po tytule, robimy sobie rewanż z Pizzy Hut. Cześć, to dużo osób na to czekało. Ja też na to czekałem, dużo osób na to czekało. Ja na to czekałem. Ogólnie, jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, to masz linka. Poprzedni odcinek do Pizzy Hut i tam ogólnie było tak, że tam poszliśmy, bo byłem z Michałem wtedy. Poszliśmy za późno i wpadły 23 kawałki. Mógłbym chyba zjeść wtedy więcej, tak czułem, bo jeszcze poszliśmy do Maka. Wpadły 23 kawałki, a teraz spróbujemy pobić ten rekord. Jeżeli tego jeszcze nie robisz i nie subskrybujesz tego kanału, gościu, zrób ten przycisk na szaro. Czerwone są mega słabe, a szare są mega modne. I co, tradycyjnie będziemy najpierw spadać na gym, żeby zjeść dużo kalorii, trzeba najpierw trochę spalić, żeby się wyrównało, żeby był lepszy apetyt. I ogólnie w tym wyzwaniu nie będę sam, bo znowu będzie Michał, czyli kompan, który był ostatnim razem, ale będzie jeszcze jeden gość, bo będzie Lazar. Cześć, to pada do nas Lazar na odcinek dzisiaj. Lazar powiedział, że dzisiaj zrobi dobry wynik, więc zobaczymy, będzie konkurencja. I co? Spróbujemy pobić ten rekord pizzorki, a tym czasem idziemy na gym i co? Gym będzie robiony z Lazarem, więc zaraz go poznasz. Potem dołącza Michał, bo on nie zdąży wpaść. Padamy do Pizza Hut, gościu. Obstawię w komentarzach, czy uda się pobić rekord z poprzedniego razu. Minimum 24 kawałki muszą wpaść, żeby rekord został pobity. Jeżeli uważasz, że dam radę, napisz, pobijesz ten rekord, gościu. A jeżeli uważasz, że nie, no to tamten rekord cię pobił, gościu. O, może tak napisać takie dwa komentarze. Padamy na gym, nie przedłużamy. Idziemy na gym, gościu. Albo gościarko. Yo, yo, yo. Jesteśmy już pod siłką. Co tam, Lazar?
Siema, jest Lazar.
Lecimy na pizzorę, co?
<laughs> Na pizzorę i na trening.
Lecimy, lecimy.
Lecimy.
Lecimy na trening, na pizzorę, więc co, widzimy się już na sali, co? Yo! Ale dzisiaj jest brak epy, bo było małe śniadanko. Ale dajemy, dajemy, patrz to, tu Lazar już, kurde.
Jeszcze raz na tą rękę, żeby było.
<laughs> Dobra, my już po siłce i co? Lazar już tak głodny, że kościół pojechał. Cześć, to zwiał mi, muszę go gonić furą, więc odpalam furę. I widzimy się już na miejscu, jeszcze zgarnia Michała po drodze. Lecimy na wyżerkę w Pizzy Hut, gościu! Obstawiaj, ile kawałków padnie, czy uda się pobić rekord? Obstawiaj to wszystko, a ja jestem głodny i idę jeść. Idę, jeść! Wow, wow. Na pokładzie jest drugi zawodnik.
Nowy gracz.
Pamiętacie Michała z ostatniego challenge'a i dzisiaj będziemy próbowali pobić ten rekord. No i co, Michał, jak myślisz, damy radę czy nie?
Nie ma innej opcji, nie?
Musimy to zrobić, więc tak jak ci mówiłem, pisz, czy damy radę, czy nie. To co, lecimy do i widzimy się już na miejscu. To co, mamy powtórkę z rozrywki, pamiętam jak rok temu była to, nie?
No, szliśmy tą samą drogą, w to samo miejsce.
Rok temu szliśmy tą samą drogą, idziemy, zmierzamy w to samo miejsce i co? Zaczynamy festiwal Pizzy Hut. W ogóle ten, Michał się pytał, czy robimy check form dzisiaj na parkingu też. <laughs> Powiem ci, że zobaczymy, co jak będzie po tych węglach, jak on...
Ale nie mój. Twój.
Tak to, nasz wspólny. <laughs> Wrota otwarte, wbijamy do pizzorki, idziemy do windy i co? Zaczynamy festiwal Pizzy Hut. Pato, tam na horyzoncie już McDonald'sy i tak dalej. Idziemy, o, jest Pizza Hut, widzisz to? Na wynos? Nie, jemy na miejscu. Trzy razy sosy, wzięliśmy ci Pepsi Max, chcesz? No elegancko.
Dobra, dobra.
Dawaj talerzyk, gościu, zaczynamy. Nie wiem, ile to będzie trwało, ile będziemy tutaj siedzieć, ale mamy czas, bo ostatnio nas wywalili i teraz każdego nie będzie widać chyba.
Dobra, wysrane.
Będziemy tak robić, żebyś nam zaufał, albo zaufała. <laughs> Zrobimy tak, że jak będzie każdy kawałek, to będę ci pokazywać, że tu on je, tu je, tu je, albo nikt nie je, bo już na przykład będzie stop basta. A właśnie, gdzie jest kółko? Nie ma kółka. Tak, muszę dać kółko. Dobra, to co, odpalamy cię, jak będzie się coś działo, bo teraz patrzymy na siebie tylko. Każdy ma? Ty masz? Ja mam, on ma. To zaczynamy. Pierwszy kawałek. Mam pytanie, czy składa, tak?
Potem tego już nie powiesz. Przy 30. Ja pierdolę, ja tego gryzę nie.
Mucho bueno. <laughs> Konsumują se chłopacy.
No, bo już było dać, po prostu.
<laughs> To może dla kumpli taki mały? Nie żartuję.
Koledzy są głodni, ja dzisiaj tylko tak dla towarzystwa.
A, dziękuję bardzo. Mamy drugą rundę, drugi kawałeczek. Zdrówko, cyk, cyk, cyk.
Jemy. To lepsze.
Sztosik. <laughs> Pato, oczywiście Pepsi Max, bo wiesz, my jesteśmy na diecie. <laughs> O, akurat o tym mówiliśmy. O, dziękujemy bardzo. O, król kebabów, zobacz, zobacz to, król kebabów wyzumowany za króla kebabów. <laughs> Trzeci, nie? Trzeci kawałek za nami. Powiem ci, że to chyba była najpyszniejsza, nie? Teraz. Słuchajcie, czy pobijemy rekord z poprzedniego roku, czy też nie. O, i widzisz, możesz wpadać na Instagram i dać followa jemu, Michałowi. Dać znać w komentarzu, czy damy radę, czy też nie. No oczywiście, że tak. <laughs> Zmiana tematu, pizzorka przyjechała. Dziękujemy pani bardzo. Hawajska.
Wiesz, ta hawajska podwójna szynka. Ja wziąłem gryza dopiero. <laughs>
<laughs> No. Powiem ci, że sztos, no. Sztos. <laughs> Robi się ciepło trochę.
No <laughs> właśnie mówiłem, żeby koszuleczki poszły, każdy wiesz, najlepsza koszulka teraz, żeby bitka było widać.
Nie, co ty gadasz? Czy my jemy całe kawałki, a nie tylko bez dupek, więc pamiętaj, wynik może być cięższy niż się wydaje. I jak tam wrażenia po tych na razie czterech kawałkach?
Jestem głodny.
Głodny. A ty?
4 kawałki, no trochę mało. No do 30 trzeba dojechać.
No, trzy dychy musi być dzisiaj, nie ma opcji. O, dwa mniejsze dla...
Ale to liczymy jako jeden.
Policzymy jako jeden.
Dziękuję.
Dwa mniejsze. Idealnie. Porozkoszujmy się trochę. Żeby tak szybko nie jeść. Żartowałem. <laughs> Dziękuję bardzo. Prosciutto. Prosciutto to my będziemy po tej pizzy. <laughs> No.
Mniej ciasto od zeszłego roku, nie? Chyba.
Mhm. Twoje zdrówko właśnie piję. <laughs> Dziękuję bardzo. Ale tempo dzisiaj, nie? Cieplutko. No.
Już język ma sparzony normalnie.
<laughs> Ogólnie jak chcecie, to robimy kontynuację z festiwalu pizzy, bo jest do końca lutego. Co ty na to?
Ja jestem zawsze za.
No i dobrze. I tu sobie konsumują chłopacy ładnie. A ja sobie czekam na następny kawałek, bo za szybko jem. <laughs> Jesteśmy pozytywnie nastawieni tutaj, bo szybko podają nam takie kawałki, więc gościu do Avenidy wpadaj w Poznaniu na Pizza Hut, będziesz miał mega szybko podawanie kawałków. Albo mamy takie szczęście, albo zostawiasz łapę w górę. <laughs> No to...
Jakaś szarpana wieprzowina, wołowina.
Bo to jakiś nowy smak, szarpana wołowina czy coś takiego. Ale już nie ma. <laughs> Delektują się tutaj. <laughs> Poezja. Czekamy dalej. Odkładam cię w bezpieczne miejsce i czekamy dalej. Znowu, twoje zdrówko. A komentarz będzie? <laughs> Przyszliśmy do wniosku, że czujemy się tak, jak tu przyszliśmy. Czyli niech ładują jeszcze. Ciepła pizza.
Bo chcesz jeść, wiesz, oczy chcą, a ja nie może.
Oczy chcą, a brzuch mówi, ja chcę więcej. No, coś tam, no. Nie zaliczamy tego kawałka. <laughs> Michał, no zjedz to, bo z tymi okruchami lata.
Marnuję.
O nie, zjadł, zjadł, zjadł. Jak napiszesz komentarz pepperoni, to ci dam.
Cztery sery. Z nami te numery. <laughs> O, nie, o.
Powąchaj.
<laughs> Aż powąchaj te cztery serie. Ej, no, no. Mi Michałowi smakuje.
No, ale mam smutniejszą wiadomość.
Jaką?
Powoli się najadam. <laughs>
Co? Ej, bateria zaraz pada w tym, więc idę do sklepu szybko kupić baterię, żebyś miał głos, albo żebyś miała głos, bo jak nie będzie głosu, to nie będzie głosu, a jak będzie głos, to będzie głos. <laughs> Więc co, bateryjka kupiona i zwracam do pizzorki, mam nadzieję, że już kawałek tam na mnie czeka, bo to już jest tutaj, o, na szczęście wszystko było pod ręką. Jest coś już? O, jeszcze, można przejść?
Jesteśmy. A, pewnie, oczywiście.
Dziękuję.
Masz baterię?
<laughs> Co?
Masz baterię?
Mam, no.
Ja dziękuję.
Jak? Poprosiłbym, no. <laughs> O, dziękuję.
Mogę tak zrobić sobie, no.
Nie ma. Baterię trzeba zmienić, a Lazar jeszcze ja.
Już dwa poszły?
Dobra, mamy kolejny kawałek, nie wiem jaka to jest, ale będzie zaraz zjedzona. W ogóle możesz się pochwalić ty, ile kawałków udało ci się zjeść na festiwalu pizzy, jestem ciekaw, czy więcej, czy mniej, czy tyle samo, czy twoje zdrowie, zostawiasz tą łapę w górę.
Ten,
A tu Michał właśnie chciałem mówić, że my tu gadu gadu, a kolega tutaj nie je.
O, pizka czeka. Ja.
No Michał cię jest trochę przeziębiony, więc... Ile?
Czekaj, bo nie wiem, czy dupkami, czy bez, ale czy dałem.
Michał jest trochę podziębiony, więc wiesz, damy mu dzisiaj fory.
Jestem usprawiedliwiony.
Jest usprawiedliwiony. No. Król kebabów.
Od razu chętnie, a ten kolega też w ogóle nie odpuści.
<laughs>
<laughs>
Król kebabów, patrz, król tak się prezentuje. Prezentuje król kebabów.
Myślę, no nie wiem, jaki jest dokładny rekord na YouTubie, ale no...
Gorąca.
To sobie jeszcze nie by się porównać tych, co jedli dupki, nie? W sensie, co nie jedli dupek.
Ja jem całe tylko.
Koniec festiwalu?
Hmm?
Koniec festiwalu?
Nie, że koniec tego. <laughs> Co ty? Podpuszcza. <laughs> Chłopacy mówią, że już się robi ciężko, nie? O, o, jak napina łapę. Nie jest już, że nie jestem jakiś mega taki już głodny jak na początku, ale
Lekko najedzony?
przygoda jeszcze trwa, <laughs> bo na razie pusto. <laughs> Bardzo chętnie. Tak, tak, tak. O! Wegetariana też, co?
Wege Manio.
O!
Okej.
Patrz, o.
Będziesz teraz pochwalić, że jesteś wege.
O, jaki wege teraz idzie. Ościu, trendy muszą być zachowywane. <laughs> Osiu. No. Amerykana? Ja mówię, że nabiło klatę, a Lazar nie ten gamina coś.
Proszę, plus jeden.
Patrz, farmerska.
No może mniejszy teraz.
No jaki mniej?
Nie jest tak duży.
To jest twoje zdrówko.
Na wsi?
No, poproszę, bo teraz się technika zmienia.
A nie pił, bo mówił, że napoje będą nasycać go. A ja se piję kokę. Żeby było szybciej, ustaliliśmy teraz, że oni będą brać kawałki dla mnie. Ale nikomu nie mów. O. O, na ostro. 3 kawałki na...
Tak, chce pan jeszcze jeden?
Tak, jakby można? <laughs> Zbuntowany diabeł.
Co?
Pato, zbuntowany diabeł, ale te cztery takie pikantne.
4? To jeszcze jeden raz tak zrobimy i będzie miał rekord.
Mhm.
Jak patrzę, jak on je, to już mi się cofa.
Następne. O.
Tu, nie krępuj się. Na raz, zrób tak, czekam, czekaj, zjedz sobie ze spokojem. Ue, kurde.
To jest człowiek, to jest maszyna.
Tyle ty już masz teraz, plus 4. Powiem ci szacun, ja już nie mam, kurde, tak cisnąć 4 od razu.
Amerykana? O, dziękuję.
Też, chwilę niech ostygnie.
Dla pana też?
Niech ostygnie chwilę.
Nie, nie ostygnie. Pamiętajcie, nie jedźcie w rządku.
Masz, Piotrek, jest. Kurwa, w to nie
Carbonara.
Trzeba było tak od początku.
wierzę normalnie. Ja nie wierzę w to, jak on to je, nie?
Ej, patrz to.
Ja myślałem, że ja dużo jem. O.
To czekaj. 20, 22 już. To jeszcze jedna kolejka i koniec?
Jak się czujesz, nie no, jak się czujesz, to spróbuj.
Ja może
Z dwa chociaż do przodu, bo nie wiadomo, czy na filmiku nie wiesz.
się okaże, że tak 40
Na McFlurry. Nie. A głos też może być, czy nie? Nie? Dobra, dobra. Popatrz, to klasika jaka. Pytać chciałem coś? Czy będziesz to ja?
Proszę bardzo, to jest for you.
O, następny.
rekord.
Ty powinieneś występować normalnie w takim jedzeniu na czas za pieniądze. To by była furora. Jak w Ameryce w każdej restauracji idziesz, dadzą ci takiego steka, musisz go zjeść i koniec.
Ty się lepiej czujesz, Piotrek, w jedzeniu na czas, czy jedzeniu na ilość?
Na ilość chyba. Ale to z racji tego, że lubię czuć smak, nie?
Nie.
A pan będzie to jadł.
Proszę bardzo, proszę.
A, dziękuję. O, mamy tutaj, ale patrz, to Amerykana. A nie, to jest tam. Jak to było?
Klasika.
Klasika, o. <laughs>
Dał radę.
To co, bierzemy jeszcze ciebie, czy...
O. O, mhm.
Już tam powoli się koniec zbliża.
O. O, taki duży, fajny.
Wow.
No.
To akurat na koniec.
O, a ten pa jaki chamski, nie? Taki jak dwa.
I tylko dwa, moim zdaniem.
No.
Ogólnie powinieneś przekroić i policzyć jako dwa, moim zdaniem też. Ja samo chciałem właśnie dwa.
No, to jest jako dwa, więc... Ale ciepła, więc poczekam chwilę. No, dobra, to co, pobijamy rekord.
W ogóle można zagadać z nim, żeby... Aha, mów, mów.
Nie, to jakoś sobie ten pobija rekord.
Tak, pobijamy rekord?
No.
Bum. No rekord, jeżeli dobrze obliczyliśmy, to rekord został pyknięty. No chyba na tym zaprzestaniemy dzisiaj, co?
No już teraz nie, no jeszcze masz dwa kawałki, w sensie no...
Te, tak?
No tak.
A wy nie będziecie?
Nie, nie, nie.
<laughs> No to panowie, nic się nie może zmarnować.
<laughs>
<laughs> To jednak jedziemy dalej.
Ale obydwoje wystraszeni.
No bo...
Nie.
Ostatni byłem, to nie wiem ile będzie już.
To zaraz go policzymy.
Nie wiem.
3 dychy chyba? Czy 20 parę?
Mieliśmy 25 chyba miałeś, nie wiem czy ostatniej.
Mhm.
Czyli mniej na 30.
Mhm. O.
Ale McLaren chce się jeszcze, czy nie?
Nie wiem do końca ile, bo pogubiliśmy się w liczeniu. Ale myślę, że rekord z poprzedniego roku został pyknięty i co? Zrobimy sobie jakieś podsumowanie tam, bo tu jest za głośno, wiesz o co chodzi. Na spokojnie. Yo! Dobra, my już po festiwalu pizzy, jak widzisz, tam pizzorka jest w tle. Teoretycznie był pobity rekord, nie wiem do końca czy był, bo nie liczyliśmy na miejscu. Jak tam się czujesz, Michał, po? <laughs> Śpiączka, Lazar, jak tam?
Nabika ci mogę zrobić.
<laughs> No i co, to by było tyle. Dawaj znać, czy chcesz kontynuację z takich wyzwań challenge'owo-jedzeniowych i tak dalej. A tymczasem, jeżeli się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba, za dzwonek i widzimy się wkrótce w kolejnym materiale, który będzie na kanale już niebawem. Tam se jedzą jeszcze, widzisz? A ja już kończę i robię co? Nara, yo! A i czekaj, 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 gościu i gościarko. Tu masz jeszcze 3 ostatnie filmy. Są mega, mega sztosy, więc obczaj sobie, są lepsze niż ten. Pa, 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 pa!